Widzieliśmy w, w Polsce już od jakiegoś czasu, że będzie uruchomiony kolejny nabór do tak zwanych środków norweskich, jak się to mówi popularnie. Szukaliśmy partnera po stronie norweskiej. Idealnie się złożyło, bo również partner norweski poszukiwał partnerów w Polsce. Udało nam się dosyć szybko wspólnie wymyślić pomysł, projekt, ponieważ my się zajmujemy ceramiką. Muzeum Norweskie w Porsgrunn ma muze- zajmuje się, specjalizuje w porcelanie, więc jak gdyby już ta zbieżność tematyczna pozwoliła na wypracowanie pierwszej koncepcji.
Z Norwegami mamy, mieliśmy zawsze w historii dobre stosunki. Zakładamy, że również to się uda. Dzisiaj mamy do jako element dzisiejszej sesji, który może się też nam przydać w aplikowaniu, mówię szczerze. Mamy naszych gości i chcemy, żeby i prosiliśmy i tak ustaliliśmy, że pani dyrektor Telemark Muzeum przedstawi Państwu krótką prezentację multimedialną.
Kort om vårt museum, det er et
Nasze muzeum to muzeum wojewódzkie, które jest tak naprawdę związane z różnymi tematami, między innymi z Muzeum Ludowym. Częścią naszego muzeum jest również Muzeum Porcelany. Posiadamy także sporo budynków, w tym tak zwany skansen. Ilość wszystkich naszych budynków wynosi sto dziesięć. Na ten moment współpracujemy lokalnie z innymi muzeami, z innymi jednostkami, natomiast zależy nam na tym, aby rozpocząć współpracę międzynarodową.
partnerskap ute.
W tym naborze, w trzecim naborze do, z mechanizmu norweskiego chcielibyśmy przeprowadzić taki wspólny projekt, który będzie włączał oba nasze miasta, Bolesławiec i Porsgrunn, do europejskiego szlaku ceramiki. Oprócz działań infrastrukturalnych, działań ofer- przygotowania nowej oferty kulturalnej, turystycznej, to przede wszystkim jest włączenie się w międzynarodową sieć współpracy z takimi ośrodkami ceramiki znanymi jak chociażby Limoges, Faenza, niemieckie Selb, co spowoduje, że w przyszłości też mam nadzieję, że kolejne projekty jak gdyby będzie już naturalnie będą wynikać z tego naszego obecnego partnerstwa.
Jo, det er jo sånn at norske.
Że norweskie władze promują wszelkie projekty E O K. Bardzo zachęcają do zawierania współpracy i poszukiwania partnerów, nie tylko w Polsce, ale we wszystkich krajach objętych programem, programem E O K. W naszym muzeum pracuje Karolina, która zna język polski i dzięki niej mamy możliwość otworzenia się przede wszystkim na projekty w Polsce. I tak właśnie doszło do tego, że się poznaliśmy i zaczęliśmy dyskutować na tematy ewentualnego projektu.
W ramach tego projektu, który teraz planujemy, to przede wszystkim największe działanie inwestycyjne to remont pałacyku przy ulicy Zgorzeleckiej na nową siedzibę, to przygotowanie nowej wystawy stałej, zaproponowanie, zaproponowanie też szerokiej oferty i dla turystów, ale i dla mieszkańców. Mamy, ponieważ obecnie muzeum dysponuje niewielką ilością pomieszczeń, niewielkim metrażem, chcielibyśmy wykorzystać takie zasoby, które mamy do tej pory w magazynach. To są różnego rodzaju dary, dokumenty naszych mieszkańców, dary od stowarzyszeń, to są też bardzo cenne dzieła bolesławieckich artystów. No i chcielibyśmy, bardzo ważnym elementem nowego muzeum będzie prezentacja ceramiki bolesławieckiej, ale tej najnowszej. Pokazujemy ze względu na to, że mamy mało miejsca, przede wszystkim ceramikę starszą, a chcielibyśmy, żeby muzeum było takim miejscem, gdzie można czuć puls tego, co się dzieje, jeśli chodzi o ceramikę najnowszą, widzieć, jakie nagrody nasze zakłady ceramiczne dostają, gdzie się promują, jakie mają różnego rodzaju osiągnięcia. Myślę, że to jest bardzo ważne miejsce, żeby turysta mógł w ogóle zrozumieć, jak bardzo dużo dzieje się we współczesnym przemyśle ceramicznym w Bolesławcu.